Uniwersytet, uniwersytet, uniwersytet.
Sezon baseballowy trwa.
Okulary i słuchawki.
Tematem dzisiejszego wykładu są remonty i naprawy. Można remontować i naprawiać wszystko. Można remontować ludzi, katedry, mosty. Można naprawiać inne planety.
Winda w bloku jest do kitu, a sąsiadka bez zachwytu. Kotom z wojska powie prosto, wali się na morgi ostro. Ostro jak żyleta, ostro jak żyleta. Za to sąsiad naprzeciwka łyka naftę jak basista. W mordę kryształ sobie wlewa, byleby nie obrzygał drzewa. A za okna drzewa, a za okna drzewa. Tam są wile, tam daleko, tam gdzie forsa, tam gdzie mleko. U nas w klatce się nie bije, niech nam natura żyje. Okulary i słuchawki, okulary i słuchawki, okulary i słuchawki. Winda w bloku jest do kitu, a sąsiadka bez zachwytu. Kotom z wojska powie prosto, pali się na morgi ostro. Dobra, dalej, okej. Za to sąsiad naprzeciwka łyka naftę jak basista. Mordę kryształ sobie wlewa, byleby nie obrzygał drzewa. Za okna drzewa, za okna drzewa.
Przynieśli mi chuligani krzesło rozwalone. Muszę je naprawić. Tak, to jest mój obowiązek. Ale to jest taka sprawa, że krzesło bardzo poważna sprawa. Muszą usiąść na tym. Prawda? Ale zaraz, ja muszę się spieszyć, bo jeszcze mam bardzo poważne zlecenie do zrobienia. Muszę most naprawić. To, prawda? No tak, ale spieszy mi się, Ja muszę też... Dwa przęsła nawaliły. Ja muszę to wszystko zrobić. Tak, proszę Państwa. Chciałbym wszystko naprawić. Dokładnie wszystko, wszystkim, żeby wszyscy byli zadowoleni, ale czasu zabrakło. Brakuje czasu. Ja muszę tam pójść, tu pójść. Dostałem zlecenie, że helikopter się rozwalił. No właśnie, tak. Krzesło, proszę bardzo, ja je tutaj zaraz opatrzę dokładnie. Przyjdzie klient i musi być zadowolony klient, bo ja robota jest solidna.
You knocked off the boots and only got your shit wet. Needles inject just to disinfect your upset. Your stupid monkey ass didn't protect yourself. Kick the fama lama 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 lama. At you!
Ściany trzeba wyburzyć. Budynki wyremontować.
A ściany mocne?
Drogi niepotrzebne. Namioty już stoją.
Motherfuckers popping shit about a nigga going out without a hit
Cena jest ważna.
O!
Ile?
or shit to his name to claim.
Dużo, jak najwięcej.
And aim that shit towards me?
Ilu masz ludzi?
Nah, that ain't what time it is, cause this is mine and his.
Ja jeden sam. 50 milionów.
Remember the crime you did?
Ile to potrwa?
Don't ever close your lid, cause if you sleep, I keep your cheap motherfucking tape you gave me.
Mam 50 koła, to ci dam zaliczkę. Masz
50.
So behave, see, my name is Run and I
50 koła, daję ci zaliczkę.
50 na to, żebym tu zaczął myśleć na ten temat dużo, co?
run this shooter up your ass.
Dychę ci dołożę jeszcze,
And measure the shit you're popping. There's no stopping or copping a play with me, you see.
żebyś miał na telefon.
I bend your fucking neck, I'm deadly.
A tu masz kwit na moją walizkę jeszcze.
50 na farta dostajesz jeszcze.
To na walizkę moją. Kwit.
Aha,
W walizce
Do wybrania.
narzędzia są.
90, and this is what's going
pietruszka jest.
Aha.
on to the break of dawn. 24/7, run
Tematem dzisiejszego wykładu będą remonty i naprawy.
Dobry wieczór panu. Jestem domowy majster, co by tutaj się dało naprawić na kolei?
Na kolei nie wiem, może To, żeby nie jeździły naokoło pociągi.
Co byś naprawiła na kolei?
Niektóre siedzenia.
Ubikacja jest śliczna. Nie wiem.
Wszystko.
Znaczy się dużo sklepów jest. Jeśli chodzi o wagony pierwszej klasy, to są w opłakanym stanie.
A jak te ławki wyglądają?
Żeby wyglądały estetycznie, a teraz są brudne.
Kafelki są, bo można jest dostępnie, że można kupić dużo. Wszystko jest w sklepach, tylko dużo trzeba mieć pieniążki na to. Personel to jest grzeczny. Mili ludzie. Także tylko brakuje dużo jeszcze pieniążków, żeby po prostu więcej coś można było kupić, prawda?
Już nie dowidzę, proszę pana, ja nie widzę, co się...
Dziękuję bardzo.
Może jakiś składzik byśmy razem naprawili.
No, dlaczego nie?
Mamy sprzęt, fachowiec.
Ja nie mogę wskazać, ale na pewno jest dużo rzeczy do naprawiania.
Czy na kolei można coś naprawić?
Oczywiście, że można. Można naprawiać wszystko, co się chce.
Przyjechałem dosłownie 5 minut temu i uciekam zaraz.
Już można wagony naprawiać, można naprawiać lokomotywy.
Czy jest takich spraw dla domowego majstra dużo?
No, taki, który ma złotą rączkę, owszem, byłoby możliwość na przykład naprawy siedzeń, które wandale ciągle niszcząc, krojąc na strzępy, wyrywając.
To co?
No.
Chodzi o przejście dla pieszych poprzez tory?
Może być nawet.
Chodzi o przejście dla pieszych poprzez tory?
Może być nawet.
Chodzi o przejście dla pieszych poprzez tory?
Może być nawet.
Brakujące popielniczki, które podróżni wyrywają i wyrzucają przez okno, oparcia siedzeń, podłokietniki. Także byłoby trochę tej roboty dla domowego majstra.
Czy ja jako domowy majster miałbym tutaj jakąś siłę przebicia?
No nie wiem, to mi się wydaje, że to by już by w gestii rodziców, w gestii szkoły, żeby naprawić ich psychikę, żeby po prostu przestali niszczyć mienie, w sumie to jest mienie społeczne, mienie państwowe, czyli nas wszystkich.
Oh yeah!
No Boże. W sumie to jest mienie społeczne, mienie państwowe, czyli nas wszystkich.
An alias, the hotels that I check in, the crowd starts wrecking when I start stepping with the VIP posse DJ on the cut. Throw a wet towel and the girl is go nuts. It's kinda ludicrous the way that they sweat me off stage and they won't even
Lokomotywy to teraz to trudno jako domowemu majstrowi, trudno rozebrać na części. Do tego musi być specjalistyczny warsztat. A poza tym koła nie bardzo pasują do jakichkolwiek sprzętów domowego użytku.
Ta sytuacja jest normalna, jak hamburgery u McDonalda. Koniec w staminie, woda w gorzelni, kwaśni w doniczce w Rosji rubelki. Szybkie jedzenie, jedzenie szybkie, piękne panienki, w to Pizza i gyros, shawarma, kebab, guma do życia, hot dog, cheeseburger, gofry i paje. To wszystko na hafty się zdaje.